Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Zatrzymaliśmy się z Błażejkiem, już wracając do domu, do New Jersey, w Maryland. I jesteśmy na parkingu. Jestem sama akurat w samochodzie i tak pomyślałam, idealny czas, żeby właściwie o czymś porozmawiać. No teraz, kiedy chciałabym Wam pokazać więcej, to już jest następny samochód. Mimo że parking nie jest po zęby zaparkowany, no ale ludzie muszą zatrzymać się obok siebie. Nie ma, musi być drzwi w drzwi, drzwi w drzwi w stadzie. Okej. Tak naprawdę chcę mówić o czym innym. A mianowicie jesteśmy dzisiaj bardzo zestresowani. W pracy, w domu, z powodu braku pracy, z powodu braku domu, jaki byśmy chcieli, czy rodziny, czy nie tak, czy nie spełniają się nasze marzenia i tak dalej. Więc <clears throat> mam trzy takie szybkie wskazówki, jak sobie troszeczkę poprawić samopoczucie i odstresować się. Numer 1. Poza dobrym wyspaniem się, bo sen to ogromnie ważna rzecz, proponuję chodzić, wyjść na spacer, pochodzić dookoła sąsiedztwa. Jeżeli jest okazja, pojechać nad wodę, pójść do parku, gdzieś na łono natury, albo po prostu chodzić, chodzić, chodzić. Zauważcie, że no ja jadąc teraz w samochodzie to wyraźnie zrozumiałam, dlatego jest ten cały program. Albo się jest w pracy i dużo się siedzi, albo się stoi. No ci, którzy chodzą, to akurat są tutaj wyjątkiem. To jest dla tych, którzy siedzą przy komputerze, siedzą i pracują. Albo stoją za lado, czy stoją w miejscu, robiąc coś, okay? Przez wiele godzin. A więc brak jest tego zdrowego ruchu na świeżym powietrzu. Przychodzi się do domu, zanim się na ogół większość z nas jeździ, bo pracuje gdzieś w jakiejś odległości, więc siedzi w samochodzie, tak jak my siedzimy jadąc z końca Florydy do New Jersey i zajmuje nam to akurat w naszym przypadku 2 dni.
Więc siedzi się, siedzi się. Przychodzi się do domu i co się robi? Coś się przyrządzi do jedzenia i dalej się siedzi, oglądając coś. Potem się kładzie. Więc jest to taki bardzo pasywny tryb życia. Brakuje nam ruchu. A więc chodzenie ważna rzecz. Jak już wyjdziemy na to świeże powietrze, kochani, obowiązkowo oddychać głęboko. Większość ludzi oddycha płytko, szybko. I zamiast odstresowywać się, stresuje się jeszcze bardziej. A więc oddychamy głęboko, kiedy już wyjdziemy na zewnątrz. Głęboko, kilka razy. Ten pierwszy nawet oddech. Kiedy wypełnimy piersi świeżym powietrzem. Zakładamy, że jest to oczywiście świeże powietrze. Nie proponuję spacerować przy drodze, która jest szybkiego ruchu i dużo ruchu jest tam, bo będziemy wdychać spaliny. Okay? To nie o to chodzi. Dlatego zawsze mówię na łono natury. I wreszcie trzecia rada, równie ważna. Nie zapomnijmy, że jesteśmy dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. Nikt tak nam nie dogodzi, jak my sami sobie. Ja to zawsze mówiłam żartem, ale to jest prawda. Wiecie, dużo rozczarowania i tego, że jest dużo osób zawiedzionych w życiu. Dlatego tylko, że wyobrażają sobie te osoby, że ktoś inny, czy to partner, czy dzieci, czy może rodzice, że ktoś coś powinien im zapewnić, w czymś pomóc, rozwiązać sprawy, zabezpieczyć przed czymś i tak dalej. No i z tego, jeżeli jesteśmy ludźmi dorosłymi oczywiście, jest tylko kwestia czasu, że zauważymy, że tak nie jest, jakbyśmy tego chcieli, jak sobie to wyobrażaliśmy. Więc jeszcze raz powtórzę. Jesteśmy i bądźmy dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. Rozumiejąc, że owszem, jest miło i przyjemnie, jeśli inni o nas myślą, mamy jakąś współpracę, pomoc, jest cudownie. Ale ciągle zakładajmy, że to my sami jesteśmy odpowiedzialni za swoje szczęście, za swoje życie.
I należy wystarczająco się kochać, szanować, żeby dążyć dla siebie o zdobycie tego wszystkiego, co jest dla nas ważne i istotne. Żeby spełniać siebie, swoje marzenia, rozwijać się, poznawać się coraz lepiej, ciągle się czegoś nowego uczyć, podążać za technologią i za tym wszystkim, co jest dla nas ważne. Może dla kogoś technologia to jest tylko komórka albo komputer. Ale nie oczekujmy, że wszyscy inni nam coś dadzą, pomogą, zrobią za nas, wytłumaczą. Uczyć się, uczyć i uczyć. Bo robimy to dla samych siebie, nie dla kogoś. Także tak króciutko mówię, powiem to, bo jechałam i to nagle do mnie przyszło, bo to jest ogromnie ważne. Tego stresu dzisiaj, kochani, nie brakuje. A na tę notę zakończę. Kochajmy siebie, kochajmy innych i bądźmy dla siebie i dla innych dobrzy, wyrozumiali, ale jednocześnie bardzo odpowiedzialni za swoje własne szczęście. Buziaczki, pa pa!